Jest dzisiaj znowu powracamy do Roblox.
Nie. Tak, I dzisiaj gramy w Tesat Burger Express.
Taki cho... No, to nie, to, to jest normalna gra. I czekajcie, widzowie. No widzowie, to jest...
No widzowie, to jest taka gra, gramy sprzedawać burgery. Oczywiście to już się złego nie stanie. Tu, tu, to, to jest nasza burgerownia, to mam pracownika miesiąca. I teraz wezmę zamówienie.
Let me get a food number two.
No tutaj ogólnie... No.
Jedzenie numer dwa.
Okej. Tutaj nie będzie żadnych... To nie jest horror, bo pewnie będziecie myśleli ciągle, że to jest horror i...
Ale widzowie, na, ja, nas nie kłamiemy, naprawdę to nie jest horror.
No.
Od razu wam mówię, że to jest telewizja.
A known murderer has escaped from a
Telewizja.
Najnowsze wiadomości, zabójca na wolności.
maximum security prison. Witnesses say he
Jak się
Co?
escaped in a white pickup truck with tinted windows.
zrymowało! Najnowsze
If you see this
Co oni...
wiadomości, zabójca na wolności.
car, contact the police immediately.
Wiem.
Fajny T V P pięć, T V, T, T V P trzy. A jak to wygląda?
Śmiesznie.
Can I have a food number one?
Hmm. Food number three. Znaczy one, one, sorry.
Bała number one.
Idę do zamrażarki spłacić, czy mam dalej zapas. Mamy. A dałeś to jedzenie?
No dałem. No dałem, no.
Give me food number three.
Eight number three.
Trzymaj donutka. Albo se zjadł donucika.
Łap szczura w łazience. Dobra, ja zrobię.
No ja idę, mogę ja? Co?
Co to było, kurwa?
Co? Ale co?
A masz kurwi kleszczu!
Co, co, co? Złapał tego szczura.
Mówię, a masz ty kurwi kleszczu, bo go zabiłem.
Dobra, daj tego szczura.
Może poczekajmy na chwilę. Weź zamówienie od klienta. Może on się do czegoś przyda.
Uh, can I have a food number four?
Co? Number cztery?
Daj mu po prostu donata. Który był donat? Trzeci?
Ale on mówi number cztery?
Tak, bo myślę, że on jest po prostu podarku. Po prostu damy mu trójkę, że najwyższej pozycji. Patrz. Ale jumpscare'u!
Ej, a może chodziło o tego szczura jako number cztery?
No ja nie wiem. Czy mogę martwego szczura? Weź spieprzaj gościu i nigdy tu nie przyjeżdżaj.
Aha.
Dobra, weźmy śmieci. Chodź tutaj.
No czemu ty wszystko robisz? Dobra, idź wyrzuć te śmieci.
Bo ja chcę być pracownikiem miesiąca, tak jak Rico Melvin.
No ja też chcę.
A gdzie ty jesteś?
No jestem w kuchni, no.
No to chodź. No chodź.
Ty idź wyrzucić.
No chodź. Idziesz? Idź pierwszy lepiej. No idź pierwszy.
Czekaj. No, teraz idź pierwszy.
Nie.
No tak.
A tu są śmieci.
Ale ja wyrzuciłem. Co to było?
Nie wiem.
Nie no, bo my tą grę znaleźliśmy i mówimy, to wchodzimy, nie?
No. No to nie jest w ogóle horror, to miała być gra o...
To pokazywało nam, że to jest fajna, miła gra.
o burgerach.
No.
A my lubimy burger.
Can I have a food number one?
Eight number one.
It number one.
Przepraszam, że gadałem po angielsku, ale po prostu nam się tak
Gra jest po angielsku.
Wiem, słowo gra jest po angielsku.
O, jej, skończyliśmy dyżur.
Dyżur skończyliśmy, mamy dzień drugi. Świetnie, czemu spaliśmy w tym samym miejscu, w którym skończyliśmy?
Jest jasno, stary, ej, kamerka mi się popsuła.
Ej, no jest jasno.
Kamerka mi się popsuła.
Let me get a food number
Naprawiłeś?
Co?
two.
Naprawiłeś?
Nie.
Eight number two. No teraz to odbieraj, bo...
Nie mogę się rozglądać, stary.
Bo trzeba się ruszać. O tak, W A S D.
Nie, nie mogę. W ogóle kamerką ruszać.
To po prostu... Co ty zrobiłeś?
Reset.
No to ja też muszę. Wyłącz ten odcinek już, bo musimy od nowa. Bo wszystko zniszczyłeś.
Nie. Chyba moja kamerka. Dobra, widzowie, gramy jeszcze raz. Chodźcie.
Nie gramy jeszcze raz, tylko ci się kamerka zepsuła.
Chodź, Fabian. No z jakąś babą nie chcę, no.
Yo, yo, widzowie, to jest znowu ten sam stolik, który przed chwilą był.
Fabian, wiesz, że kam- nagrywanie jest ciągle włączone.
No. No i co? No to idziemy.
Dzień pierwszy. Znowu, znowu ta fajna gra.
Let me get a food number two.
A known murderer has escaped from a maximum security prison.
Wiadomości. Najnowsze wiadomości. Zabójca na wolności.
Witnesses say he escaped in a white pickup truck with tinted windows. If you see this car, contact the police immediately.
A! A! Co się tak gapisz, jesteś gejem?
Ty jesteś gejem.
No chyba ty. Ris.
Dobra. Co?
Gówno.
Can I have a food number one?
Masz obu rodziców?
Co?
Masz obu rodziców?
Co?
Masz obu rodziców?
Co?
Masz obu rodziców?
No mam.
A tutaj akurat się zdziwiłem.
A, od tego wziąłem.
A oni i ciebie nie dali w dwójkę wychować?
Give me food number three.
Dobra. Przestań mi zabierać te zamówienie. Bo cię klapnę zaraz z, tej, z tego mopa.
Nie bać się, bo się kąpię w tłuszczu.
Co? Ej, ja słyszałem jakiś dźwięk.
No tak. A co ja się ty... Mamy tu kurwy kleszcze gada!
O nie, ale... O! Ble.
To tylko masz szczura. Ej, popatrz się na mnie. Popatrz się na mnie, ej. Jumpscare, szczur!
Nie wiem. No ja odbieram zamówienie.
Uh, can I have a food number four?
Daj mu tego szczura teraz, dawaj. Daj mu tego szczura.
To nie będzie później.
No nie! Szczura mogłeś mu dać.
Nie, nie będę ryzykował.
Au, nadziałem się na twoje ramię.
<laughs> Dobra.
Ja bym mu dał donuta. Dawaj, nie, nie, nie dawaj mu, nie dawaj mu. Kurde, Fabian.
Gdzieś śmiechy.
Jest, mam. Idź pierwszy.
Co to było?
Nie wiem, ale nie chcę wiedzieć.
Speedrun! Odsuń się, Gamoniu! Speedrun!
No Fabian.
Can I have a food number one?
Odsuń. No ty to nie cały mojego!
Ja ciebie co? Dobra. Dzień drugi, dzień dobry wszystkich. Czemu się zrespiłem poza kuchnią?
Może puścimy sobie jakąś...
Mop. Mam.
Puścimy sobie jakąś muzykę, ok?
Nie wiem.
No to puszczamy.
Nie, wyłącz. Wyłącz. No dobra, powrót. Już widzowie jesteśmy znowu. Czemu ten Czemu nie ma żadnych zamówień?
Let me get a food number two.
To nie. Mogę sam zjeść?
Nie. Czy ty tam włożyłeś? Mm-mm.
<laughs> Włożyłem tu jedzenie. To jest kurczak w tym mopie. Ja tam to wrzuciłem na serio, już nie mam tego kurczaka, zobacz. Patrz, Fabian. O nie, sprzątałaś beze mnie. Też chcę.
Jeszcze nie koniec okna. Początek, początek,
Przestań.
Sam to puszczałeś.
Nie. To mój tata puścił.
Na nagrał.
To Michał puścił na lekcji.
No to był przypał akurat. To było chyba z dwanaście lat temu.
Give me food number three.
Ja chcę następnemu klientowi podarować mopa.
Czy możesz myśli pomóc z samochodem? Elo, mordo, co się stało? Chłopcu, nie tak ci w dupę.
Co to się, co to się działo?
Fuck off!
Co to się działo, Fabian?
A skąd ja mam to wiedzieć? Jakiś menel spod żabki kupił sobie samochód. Na AliExpress.
Okej.
Give me food number three.
Ja odbieram. Ty nosisz jedzenie. Podaruj mop. <laughs> Dałem mu tego mopa.
Nie.
Tak. Tak.
Dobra, bo to i tyle.
The killer who escaped the maximum security prison is still on the loose.
Najlepsze.
If you have any information, contact the police.
Ej, czasami ten menel miał sobie
Ej, to może on był. Ja zajmuję stanowisko to.
To teraz ja pilnuję klienta.
Kit the spider in the freeze. Uee!
Myku.
Przestań.
Let me get a food number two.
Dwójka. Daj mu je... D trzymaj mopa. Uf.
Uf, uf. O w dupę, co to było?
Zniknij.
Chodź tu, Menelu, spod żabki! W dupę telefon jeszcze dzwoni.
Czemu Nathan tam pisze?
Hey, I got an alert that a window was broken.
Czemu tam pisze mój nick?
A skąd on to wie?
Hopefully it was just a false alarm. If not, open the safe
Co to jest?
Nie wiem.
behind the employee of the month picture. The code is one two three four.
Dobra, dawaj teraz za mną. Chodź za mną. Dam ci najlepsze miejsce na schowanie do dupy. Stań tu. Tutaj stań.
Okej.
Mam broń, nie strach się, spokojnie.
Co tu się widzowie dzieje w tej grze?
Ze skąd
Wejdzie tu?
Skąd on to wie? Obija się menel spod żabki, który kupił sobie auto na AliExpress.
Zginąłem.
Ja nie, ja nie, ja nie zginąłem.
Grałeś?
Dzień czwarty.
O, dzień czwarty. Ja też mam.
Przyszliśmy, wygraliśmy go.
Hello everyone, we are here at the local Sad Burger after several employees went missing during their night shift.
Dobra widzowie, dzięki za odcinek. Gra się nazywa Sad Burger
Police are investigating.
Burger.
Some say it is connected to the murder who escaped from the prison a few days ago.
Extremini. Bardzo polecam wam grę, graliśmy właśnie w nią.
If you have any information, please contact the
No, dzięki, że oglądaliście nasz film. Pa!
Pa.
police.